Wojciech Maroszek, przewodniczący Wydziału Sędziowskiego P Z P S, sędzia międzynarodowy i sędzia z nominacją olimpijską do Tokio. Wojtku, jak po, po Rimini w ogóle, ile tych meczów sędziowałeś? Czy któryś mecz ci szczególnie utkwił w pamięci?
No, Rimini na początku się wydawało, że będzie trwało wiecznie. <laughs> Niesamowicie długi wyjazd, wyjątkowy, chyba już taki turniej się nie powtórzy w historii siatkówki. dwadzieścia dziewięć meczów przegwizdanych, kilkanaście jeszcze jako rezerwa, także dużo i kilka meczów do, do wspomnień, sporo do wspominania, sporo do opisania z tego turnieju będzie.
No właśnie, zaczerpnęliśmy ten temat opisania. W, w, w perspektywie twoja książka. Jak ty ten czas znalazłeś jeszcze, żeby, jeszcze żeby pomiędzy tyloma meczami zdążyć napisać książkę?
No przede wszystkim książkę pisałem zimą i, i wczesną wiosną. Tą część, która dotyczy gdzieś tam historii i, i mojej przygody z sędziowaniem aż do dzisiaj. Natomiast rzeczywiście pomysłem było, żeby opisać dwa turnieje zupełnie wyjątkowe, czyli pierwszy w Rimini i tu pisałem na bieżąco relację, i drugi to oczywiście Igrzyska Olimpijskie w Tokio, także te dwa rozdziały będą istotną częścią całej książki, ale ta główna część była już napisana wcześniej.
Mhm. Czyli trzy części, trzyczęściowa, trzyczęściowa książka. Będzie dużo wspomnień z tej części z Rimini?
No, około pięćdziesięciu stron na pewno się znajdzie. Myślę, że rzeczy, o których mało kto wie. Dlaczego wyjątkowo fajny temat do pisania książki? Dlatego, że na miejscu nie było nikogo z mediów, nie było relacji, w związku z czym taka możliwość opisania wydarzeń z pierwszej ręki myślę, że jest bardzo atrakcyjna, ciekawa.
No właśnie, przed tobą teraz jeszcze cięższy, jeszcze poważniejszy turniej Tokio dwadzieścia dwadzieścia, no już oficjalnie, no można powiedzieć dwadzieścia jeden. Czy ty się jakoś, jakoś sędziowie się przygotowują do takiej imprezy? Jak to wygląda ze strony sędziów?
Na pewno Rimini było takim elementem. Co prawda nie mieliśmy zbyt wiele możliwości do spotkań czysto szkoleniowych, ale na przykład wczoraj odbyło się podsumowanie całego turnieju, gdzieś tam jakieś dwie czy trzy wytyczne takie główne na Tokio zostały nam już przekazane. W tej chwili Tokio to będzie przede wszystkim przygotowanie związane z kwestiami sanitarnymi, odpowiednie testy, odpowiednia kontrola swojego zdrowia, jak i pobytu aż do wyjazdu. Także pod tym względem na pewno Tokio będzie jeszcze bardziej szczelne, jeszcze bardziej ostre, jeżeli chodzi o, o regulację, niż Rimini było.
Czyli jakie plany teraz na te trzy tygodnie do Tokio?
Pobyć z rodziną. <laughs>